Już jestem na spekcie. Też?
Ja jestem, ja jestem na banach.
No, na wybieranie bogów. Ale tu, tu jest przecież ten, jest e, ustawiony blind pick. Mamy Meduzę BACZERSa. Czyli postać, którą ostatnio najwięcej grał z tego, co widziałem i jego historii gier.
Ale zauważ, że zwykle to na Conquestach nie, nie grał.
No tak, tak, zdecydowanie, bo BACZERS, jak patrzyłem, zresztą mówiłem to Dawidowi, na, te, na historii, którą byłem w stanie sprawdzić, nie ma w ogóle żadn- zagranego żadnego meczu ligowego w Jousta.
W tym sezonie.
W sumie, w sumie mexxtexa też nie sprawdziłem, ale obaj to są podwójni masterzy. Zarówno w Joustie, jak i w Conquestie. No, BACZERS jest dru drugą osobą w Europie w tym momencie w klasyfikacji. Ale w tym sezonie ma zagrany tylko jeden mecz. I to grał go z pierwszy, zapewne z pierwszą osobą. Z pierwszą osobą. Mam pytanie z, ze streamu ja ten, ja nie, nie gramy w tym momencie, tylko chwilę na początku zagraliśmy sobie. O, mamy zmianę z BACZERSa, jednak Achmuzenkab.
Na Bakasura.
Nie ba Bakasura, no.
Hmm. Się okazało to bardzo ciekawym meczem.
O, mamy ten, mamy skina <laughs> nowego do Achmuzenkaba.
To było pewne, że osoba pokroju BACZERSa będzie miała.
No to teraz pozostaje nam poczekać te sto siedemdziesiąt sekund.
Widzę, że jednego z naszych kolegów z klanu już się, już się żali, że odpadł z tego turnieju.
Witam wszystkich, którzy się pojawili na streamie. Już mamy prawie trzydzieści osób. Eee, zmień, no, zmienię. Eee, o Boże, nie tutaj.
Nie,
<laughs>
nie pamiętaj, że jeszcze masz coś. Pamiętaj jeszcze, że masz coś do rozdania, nie?
Eee, no mam. Mam, mam, mam do rozdania. Mam nadzieję, że się zmieni. Jak ja nie lubię e, menu, w których, w których nie można zatwierdzać, bo wtedy nigdy nie jestem pewien, czy coś się zapisze.
Jeśli...
E, tak, mam do rozdania. Mam do rozdania na, na razie na pewno dwa klucze e, do Smite'a na Xbox One.
A kiedy je będę rozdawać? No powiedzmy jeden mogę rozdać po tym meczu. Jak będziecie chcieli. Także jeszcze co do formy się zastanowię. A kolejny rozdam pewnie po finale. Nie wiem jak tam, e, czy coś jeszcze dostanę do rozdawania, może coś dostanę pewnie w okolicach finału. To wtedy się pomyśli nad, nad czymś więcej, także zostańcie albo wróćcie, jak będziecie uciekać. Finał nie wiem, o której wyjdzie. Pewnie gdzieś myślę w granicach. E, teraz już będzie druga, trzecia runda. No myślę, że w granicach osiemnastej, może trochę później.
Sady.
Ale no to...
Mecze, mecze już tak długie nie będą.
No ten może być długi akurat, który oglądamy. Znaczy, który będziemy oglądać.
Spójrzmy.
E, nie, kolega z klanu chce się dostać tutaj do strefy komentatorskiej, ale niestety nikogo nie wpuszczamy. E, no piszą, pisze ktoś na czacie, że się skończy pewnie przed siedemnastą, około siedemnastej trzydzieści albo nawet szybciej. No to się okaże. A, Achuzenka, a hura. Jak ja uwielbiam Achuzenka, bo witam, tak, witam wszystkich, którzy się pojawili. E, sobie zmienię kamerę. Którą masz sekundę, żebyśmy byli zsynchronizowani.
Za trzydzieści sekund się rozpocznie.
No to mniej więcej jesteśmy w tym samym momencie. O, co to BACZERS będzie składać? E, pewnie będzie składać Heartseekera, nie?
Bo transcendencja.
No.
Uuu. mexxtex szykuje się do invade'u.
No, ale chyba BACZERS się zorientował i go wyśmiał po prostu.
Nieudana próba.
<laughs>
Ale jednak. Cały czas próbuje.
Tylko miniony go obiły na razie.
Został złapany.
Ale ro robi ten, robi Bacchersowi blue. Jej, jaki fajny jest ten ul. Jeszcze w sumie nie widziałem tego skina. Do Muzenkawa. Ja sam jestem taki biedny, że nie mam jeszcze dwudziestu ligówek wygranych.
BACZERS nie wykorzystuje nieobecność swojego przeciwnika i idzie sobie z buff po buffa.
No właśnie, mu go kradnie, ale mexxtex chyba idzie w tym samym kierunku. To może być ciekawie. O, jednak nie chce inicjować walki.
Uuu.
Trochę, trochę chyba się pomyliliśmy, bo BACZERS zrobił swojego buffa.
BACZERS.
To mexxtex chciał mu go zabrać.
BACZERS śmieje się w twarz Mextekowi.
<laughs> No już od początku gry. Właśnie, spra- sprawdźmy sobie może e, różnicę w goldzie. Gold na minutę ma większy BACZERS. Znaczy nie, sorry, mexxtex. A wykresa, wykresy są dosyć spójne. No, już mają około tysiąc, tysiąc golda na ręce, to też myślę, że jeszcze nie będą się wracać.
Mexxtex wykorzystuje wcześniej zaczę zaczętego buffa Butchersa i go zrobił. Nie wziął go, bo miał na sobie akurat blue.
Jak macie ten, jak macie jakieś pytania co do organizacji turnieju, to piszcie do Roberta pięćset dwadzieścia na, na T S-ie. On wam na pewno pomoże. Ja w tym momencie nie jestem w stanie wam dokładnie powiedzieć, co macie zrobić.
Tu jesteśmy tylko od gadania.
No, mamy ten, mamy, mamy pierwszy, pierwszą walkę. mexxtex został mocno bity w sumie, ale zaraz to może zregenerować, jak się naje minionów, chociaż...
Jednak BACZERS kupił Heartseekera.
No, czyli w sumie standard na nowy sezon.
Meta.
No.
Zastanawiam się, co mexxtex kupuje. A i Chivala jednak.
No.
Bardziej byłbym skory do Odyseusz, bo Odyseusza.
Oj, ty, ty w ogóle zawsze Odyseusza budujesz. Ty jesteś taki dziwny.
A, od razu dziwny.
<laughs> Ja nie wiem, co ty masz z tym Odyseuszem.
Po prostu jest moim ulubionym itemem. BACZERS zdążył zrobić sobie reda.
O, mamy, mamy walkę.
A!
mexxtex zultował. Ale chyba BACZERS uciekł.
Bez Fatalisa to jeszcze nie jest to.
No. No to zużył ulta mexxtex niepotrzebnie i być może to go będzie kosztować zaraz życie. No, mamy, mamy ult.
Trafił!
No, jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze...
Trafiony.
Nie, niestety, wieża go ratowała. Może w sumie stety.
Niestety, niestety.
No tak, Ichaival jest, jest tańszy od Fatalisa zdecydowanie. Ale no i właśnie na ten, na, na, na czacie ktoś napisał, że ten B C I D już wymienię z niku, napisał, że jest, że jest tańszy od Fatalisa i daje dużo attack speeda, a poza tym jeszcze zajmuje, e, zajmuje power. E, a, i że raczej nie, nie będzie ten, nie będzie. No. O Jezu, ja się zagadałem, a tu zaraz Max zginie.
Yeah!
Jest pierwszy kill.
BACZERS. mexxtex jeden zero.
Dokładnie. Teraz pewnie jeszcze wieża padnie.
Mówimy papa wieży?
Tak właśnie. Ale Feniksa już raczej nie zdąży spuszować. No, będzie kontra. O, już Mexxtex <laughs> nie żyje znowu.
A!
Jednak hard...
BACZERS, jednak, jednak faworyt. O!
O, mamy surrender. BACZERS wygrywa mecz. Nawet nie w piątej minucie.
Brzydki mecz.
No, trochę krótki. <laughs>
Spodziewałem się większej, większej konkurencji.
No niby obaj masterzy, a wyszło jak wyszło.
Cóż. BACZERS przechodzi do kolejnej rundy z wynikiem dwa zero.
Tak. Jak tam staty na koniec wyszły? No jest półtora tysiąca różnicy w goldzie. I znaczna różnica w obrażeniach, jak możecie zobaczyć, trzy tysiące praktycznie.